Panie Boże, ja o rower poproszę.
Nie.
Panie Boże, no to może ten rower, no może.
Nie.
No proszę księdza, ja już tyle razy prosiłem o ten rower i go nie dostałem.
Synku, bo powinieneś wiedzieć, że Pan Bóg w ten sposób nie działa. Nie da ci niczego od tak. Musisz na wszystko zapracować. Co najwyżej, czasami jak zdarzy ci się zejść z ścieżki praworządności, poproś Boga o przebaczenie, a ten z pewnością ci go udzieli.
Hmm, okej. Panie Boże, o przebaczenie proszę.
Posłuchaj ty mnie, mały sz- szczurku. Okej. Obejrzałeś? No fantastycznie. Tutaj masz jakiś ostatni film, tutaj masz playlist z podobnym tatołajstwem. Subskrybuj oczywiście, o tutaj ten guzik. Jak chcesz być na live'ach, gdzie to wszystko robię, kliknij tutaj obok. Nara.